Moi drodzy, wysłuchaliśmy przed chwilą słów naszego Zbawiciela wypowiedzianych prawie 2000 lat temu do uczniów, którzy go otaczali. Wysłuchaliśmy czterech błogosławieństw skierowanych do ubogich, do tych, którzy głodują, do tych, którzy płaczą i do tych, którzy są wyłączani, stawiani na marginesie i zelżeni z powodu Syna Człowieczego. Ale wysłuchaliśmy również czterech biada, adresowanych, skierowanych przeciwko bogaczom, przeciwko sytym, przeciwko tym, którzy się śmieją i przeciwko tym, którzy szukają pochwał. Te cztery błogosławieństwa i cztery biada pochodzą z Ewangelii według świętego Łukasza. W Ewangelii świętego Mateusza mamy inną odmianę słów Zbawiciela na ten sam temat. Mianowicie mamy 8 błogosławieństw. Te 8 błogosławieństw jest skierowanych pod adresem ubogich w duchu, tych, którzy się smucą, cichych, tych, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, miłosiernych, czystego serca, tych, którzy wprowadzają pokój i tych, którzy cierpią prześladowania dla sprawiedliwości. Nasuwa się pytanie, którą z tych dwóch odmian wypowiedział Jezus Chrystus do swoich uczniów? Czy 8 błogosławieństw, czy też 4 błogosławieństwa i 4 biada, tak jak chce tego Ewangelia według świętego Łukasza? Odpowiedź jest wyrazista. Jedno i drugie. Pan Jezus nauczał przez 3 lata. Przez 3 lata chodził po Ziemi Świętej i przez 3 lata niestrudzenie pozyskiwał wciąż nowych uczniów i powtarzał słowa Ewangelii. Zapewne wiele razy powtarzał również i błogosławieństwa, 8 błogosławieństw i 4 błogosławieństwa i 4 biada. To, czego uczył, zależało od okoliczności, zależało od sytuacji, zależało od słuchaczy, zależało również od tego, co Pan Jezus chciał w danych okolicznościach powiedzieć, przypomnieć, podkreślić i wyeksponować.
A my dzisiaj gromadzimy się kolejny raz, aby upamiętnić dramat, który wydarzył się na przedmieściach Smoleńska 10 kwietnia 2010 roku. Nasuwa się to samo pytanie. Jak mówić o tym, co się wtedy wydarzyło? Skoro spotykamy się i w tym gronie, tutaj w tej czcigodnej świątyni, w bliskości grobu wielkiego prymasa tysiąclecia kardynała Stefana Wyszyńskiego, ale także w obecności tysięcy tych, którzy nas słuchają i oglądają, nie tylko w Europie, ale w różnych częściach świata, to jak raz jeszcze mamy myśleć, mówić i wyrazić to, co nas łączy i podkreślić, wydobyć to, co w dzisiejszym naszym przeżywaniu tego dnia i tego dramatu jest najważniejsze. Chciałbym dziś powiązać 10 kwietnia 2010 roku z innym 10. dniem miesiąca, a mianowicie 10 lutego 1940 roku. Myślę, że w kontekście tej drugiej daty także ta pierwsza z 2010 roku nabiera właściwego wymiaru i właściwej głębi. <clears throat> Otóż 10 lutego 1940 roku rozpoczęły się wywózki Polaków na Sybir do Kazachstanu i w inne rejony Związku Sowieckiego. Rozpoczęła się gehenna setek tysięcy, a może nawet ponad miliona naszych rodaków wywożonych z Kresów w przepastne obszary mrozu, zimna, chłodu, a nade wszystko samotności i rozpaczy. I symbolem tej gehenny, symbolem tej martyrologii, symbolem tego męczeństwa może być Katyń. Tym lepiej zrozumiemy, tym lepiej będziemy przeżywać dramat smoleński, im bliżej umieścimy go Katynia i im bardziej powiążemy go z gehenną, z martyrologią, z cierpieniami tych wszystkich, tych setek tysięcy Polaków, którzy w latach 1940-41, bo trwało to aż do późnego czerwca 1941 roku, dali przykład cierpienia za ojczyznę i za katolicką wiarę.
Chciałbym tę refleksję osnuć wokół trzech pobytów w Katyniu. Chciałbym, żeby przez to osobiste świadectwo być może jeszcze głębiej przemówiła do naszych sumień, do naszej pamięci, do naszej świadomości, do naszej wyobraźni. Pierwszy raz stanąłem na katyńskim cmentarzu 4 października 1989 roku. Był to jeszcze czas Związku Sowieckiego. Udaliśmy się tam z bodaj pierwszą pielgrzymką rodzin katyńskich. Nawet chyba wtedy oficjalnie się tak jeszcze nie nazywały. Byli to synowie i córki, czasami wnuki, czasami bracia i siostry tych, którzy w Katyniu zginęli. Była to pielgrzymka, podróż, która prowadziła przez Mińsk na Białorusi, pod Smoleńsk, w rosyjski, jesienny, ponury dzień i tej pielgrzymce towarzyszyła cały czas w autokarze cisza, modlitwa różańcowa i od czasu do czasu płacz. A kiedy dotarliśmy wreszcie do Katynia i odnaleźliśmy te ślady grobów i odnaleźliśmy również napis po rosyjsku informujący, że zbrodni dokonali hitlerowcy, to był już tylko płacz, poczucie bezsilności i bezradności, ale jednocześnie jakaś nadzieja, że może być inaczej. Drugi raz stanąłem w Katyniu 11 sierpnia 2010 roku. Również z pielgrzymką. Zastaliśmy już wtedy zadbany cmentarz. Odnowiony, przygotowany staraniem wielkim świętej pamięci Andrzeja Przewoźnika. Były już napisy, ale uderzała ta sama porażająca cisza. Była wspólna msza święta przy głównym ołtarzu, pośród mogił. Była modlitwa wspólna i osobista. Ale wiedzieliśmy, że to jest pierwszy etap, że drugi ma się odbyć w pobliskim Smoleńsku. Dlatego, że okoliczności były już jaskrawo odmienne. Udaliśmy się więc i do Smoleńska. Niełatwo było odszukać miejsce katastrofy prezydenckiego samolotu.
Gdy autokar zatrzymał się na zapleczu stacji benzynowej, betonową drogą udaliśmy się na pole. Na pole, które wtedy, w 4 miesiące po katastrofie, było usłane setkami, jeżeli nie tysiącami, drobnych szczątków samolotu, ale nie tylko szczątków samolotu. Było to wszystko widać jak na dłoni, na świeżej jeszcze wtedy roli. Był również fragment samolotu wbity w brzozę. Poszliśmy w stronę lotniska, widzieliśmy tę wieżę kontrolną, o której tak wiele było mowa. Jeszcze później spacer w kierunku głównej drogi prowadzącej ze Smoleńska do Witebska, a tam w pobliżu drogi, kilkaset metrów od miejsca katastrofy, pod drzewem wieniec i znicze, bo wierzchołki drzew, które tam rosły, były dotknięte, ścięte przez upadający samolot. I znów modlitwa, i znów przejmująca cisza, i znów nadzieja, że nie zostanie to wszystko tak, w takim stanie, jak widzieliśmy. Trzeci raz i ostatni byłem tam także z pielgrzymką nieco ponad miesiąc temu, 6 sierpnia tego roku. Najpierw w drodze z Witebska do Smoleńska, gdy przekroczyliśmy granicę białorusko-rosyjską, przeczytaliśmy opis, który dotyczył katyńskiej kaźni. Posłuchajmy tego opisu. Jego autorem jest Alan Paul. I ten opis został przetłumaczony na język polski. Czytamy tak. Jeńcy wysiadali z pociągu w grupach 30-osobowych wprost do podstawionego przez NKWD pod drzwi autobusu więziennego, zwanego Czarnym Krukiem, do którego wchodziło się od tyłu. Autobus kursował tam i z powrotem, pomiędzy stacją a lasem na południowy zachód od głównej drogi ze Smoleńska do Witebska. Jechał niespełna 4 kilometry prosto, po czym skręcał w lewo w krętą, zarośniętą dróżkę prowadzącą na południe w stronę Dniepru.
Cała ta leżąca w dolinie rzeki zadrzewiona okolica, od Smoleńska po osadę Katyń, około 5-6 kilometrów od stacji na zachód, nazywana była przez miejscowych Lasem Katyńskim. Przy końcu owej dróżki, w odległości ponad kilometra od głównej drogi, nad rzeką, znajdowała się dacza, dom wypoczynkowy Zameczek, wybudowany przez NKWD w 1934 roku. Po prawej stronie, mniej więcej w połowie drogi pomiędzy szosą a zameczkiem, leżała niewielka polana. Tam na nowe ofiary czekały duże, odkryte doły. Na tej polanie, na skraju wspólnych mogił, wykopanych głęboko w suchej, piaszczystej glebie, zadawano im seryjnie gwałtowną śmierć. Polscy oficerowie musieli uklęknąć nad krawędzią dołu i strzelano im w tył głowy z bliskiej odległości. Prawdopodobnie z niemieckich pistoletów Walther kaliber 7 i 65 mm. Samopowtarzalne Waltery uważano za najlepsze pistolety policyjne na świecie. Część ofiar mogła zostać wepchnięta do wykopanych jam lub nawet przed rozstrzelaniem zmuszona do położenia się na ciałach leżących już w grobie. Wielu młodszych oficerów stawiało opór i zostało kilkakrotnie przebitych bagnetami. Najbardziej makabryczną śmierć zgotowało NKWD tym, których najtrudniej było okiełznać. W ustach mieli trociny, zostali zakneblowani. Na głowy zarzucono im płaszcze ściągnięte sznurem na szyi. Ręce ciasno skrępowano im na plecach i podciągnięto ku barkom w ten sposób, że pętla na rękach łączyła się z pętlą na szyi. Niewątpliwie wykonawcy tej zbrodni traktowali ją z bezwzględną obojętnością i byli tak skuteczni, że Czarny Woron mógł kursować ze stacji do lasu i z powrotem co 35-40 minut. Kiedy kierowca wracał na stację, pozostali na miejscu NKWDziści starannie układali zwłoki jak kłody drewna na ciałach leżących już w grobie.
Całkiem możliwe, że członkowie zespołu egzekucyjnego sami zostali zlikwidowani w połowie maja, gdy wypełnili swoje zadanie. Czytaliśmy to, udając się do Katynia. A później szliśmy tą drogą. I w Katyniu powoli do głównego ołtarza wśród mogił, gdzie znów była wspólna msza święta. A potem spacer wzdłuż długiego muru z tabliczkami, na których umieszczono nazwiska pomordowanych przez Sowietów żołnierzy polskich. Wtedy właściwie każdy sam, osobno udał się, by patrzeć, czytać te tabliczki. Bliskie mi były zwłaszcza dwie. Podporucznik Tadeusz Chrostowski, urodzony 21 listopada 1899, Karolin, powiat baranowicki, ziemianin. I druga, porucznik Tadeusz Chełchowski, urodzony 25 marca 1902, Rzekuń, powiat ostrołęcki, nauczyciel. Mogę powiedzieć, że ten drugi był w pewien tajemniczy sposób drogowskazem dla mnie do Katynia. Od dziecka, ponieważ wychowałem się nieopodal Rzekunia, od dziecka słyszałem o rzekuńskim nauczycielu, który zginął w Katyniu. Zwykle później zapadała na kilka sekund cisza. Gdy więc można było uczcić go i upamiętnić tam, na miejscu, okazało się też, że i życie zatoczyło pewien krąg. A z Katynia udaliśmy się do Smoleńska, wiedząc, że w Katyniu zginęli ci, którzy za polskość zapłacili najwyższą cenę. Zapłacili cenę za cud nad Wisłą w 1920 roku i zapłacili cenę za pakt Ribbentrop-Mołotow z 23 sierpnia 1939 roku. Polski na wytyczonej wtedy mapie miało nie być.
Zginęli, bo byli Polakami. Jako część zaplanowanej na ogromną skalę eksterminacji narodu polskiego. Zaplanowanej przez międzynarodowych socjalistów, to jest komunistów, i narodowych socjalistów. Katyń to zbrodnia komunistyczna, wpisująca się w długi łańcuch potwornych zbrodni, które pochłonęły życie dziesiątków milionów niewinnych ludzi. Z tymi myślami udaliśmy się do Smoleńska, na przedmieścia Smoleńska, ku szosie witebskiej. Ta sama stacja benzynowa, ale znacznie ciaśniej niż 4 lata temu. Brak jakiejkolwiek informacji czy jakiegokolwiek drogowskazu. Ta sama wybetonowana droga betonowymi płytami, a z daleka drewniany pomost pomalowany na szaro, najwidoczniej do oficjalnych wystąpień przeznaczony. Dwa pnie brzozy, wiele drzew usuniętych, a pole, na którym rozbił się samolot, porośnięte chwastami i metrowymi krzewami. Wszystko to ogrodzone prowizoryczną siatką. Także nie można już pójść w stronę lotniska, gdzie jest wrak samolotu. Właściwie nie widać śladów tego dramatu. Również przy drodze smoleńsko-witebskiej, gdzie kiedyś układano wieńce i znicze, nie można tego robić, bo nie ma już tych drzew. Zostały wycięte. A obok stacji benzynowej w ciągu tego niedługiego okresu czasu powstały sklepy, o ile pamiętam, handlujące samochodami różnych marek. Obok miejsca tego dramatu duży kamień. Na nim szarfa biało-czerwona, cienka, zostawiona zapewne przez harcerzy. I ślady tablicy, która nie mogła tam wisieć przez jeden dzień czy tydzień, lecz znacznie dłużej, bo ślady są dość trwałe. I trochę wygasłych zniczy.
i wypłowiały, bo sierpniowe słońce robi swoje, wieniec. Tak po 4 latach wygląda miejsce smoleńskiego dramatu. Nie ma pomnika, ani nawet symbolicznego uczczenia. Nie ma go w Smoleńsku, bo podobno być nie może, ale nie ma go jak dotąd również w Warszawie. Katyń i Smoleńsk. Tylko wtedy ten dramat nabiera właściwego wymiaru, znaczenia, sensu i głębi, gdy mocno powiążemy go z tym, co go poprzedziło. Ci, którzy zginęli w samolocie, lecieli, aby uczcić bohaterów zamordowanych w Katyniu. Lecieli tam w naszym imieniu. Gdy zginęli, to została tam, na smoleńskiej polanie, teraz zarośniętej chwastami, cząstka każdej i każdego z nas. Ale ci, którzy zginęli, nie mogą popaść w niepamięć. Tak jak nie popadli w niepamięć ci, którzy ich poprzedzili w Katyniu. Wołały o sprawiedliwość katyńskie doły. Wołała również o sprawiedliwość i ta polana. Niepamięć upokarza i niszczy wszystkich Polaków. Nad smoleńskim dramatem wciąż unosi się, a nawet coraz bardziej gęstnieje mgła kłamstw, niedomówień, przeinaczeń, półprawd, fałszerstw, lichej propagandy, bezkarności, arogancji i pychy. A może w tej gęstej mgle można upatrywać odbicie obecnego stanu polskiego życia politycznego i w jakiejś części społecznego.
Stoimy. Także tu, w tej katedrze. I wszędzie tam, gdzie łączymy się z tą obecnością i niestrudzenie będziemy stali na straży pamięci. Taki jest nasz obowiązek. Taki jest testament tych, którzy polegli w 1920 roku. Taki jest testament tych często bezimiennych, którzy ginęli, Polakami będąc w latach 20. i 30. represjonowani, mordowani, okrutnie zabijani i prześladowani przez komunistycznego oprawcę. Taki jest testament tych, którzy zginęli w Katyniu. Taki jest testament tych, którzy swoimi ciałami urzeźnili Syberię, Kazachstan i dalekie połacie dawnego Związku Sowieckiego. I taki jest również duchowy testament tych, którzy przeszli na drugą stronę życia na przedmieściach Smoleńska. Stoimy na straży pamięci o nich z myślą o teraźniejszości i o przyszłości. Wbrew wszystkim, którzy chcą nas upokorzyć, a tę pamięć sponiewierać. Pamięć znajduje wyraz w cierpliwej wytrwałości, a jej pokarmem jest wierność. Wierność to jeden z najważniejszych przymiotów Boga. Dlatego również w wierności, która karmi pamięć o naszych bohaterach, znajduje wyraz także nasze pragnienie naśladowania Boga.